Dzień dobry, w końcu nadeszła długo wyczekiwana przez nas wiosna. Jej oznak za oknem jeszcze nie widać, dlatego barczewskie przedszkolaki postanowiły dwudziestego pierwszego marca na dobre pożegnać się z zimą i hucznie świętować.
Dzień wiosny.
Jaka jest wiosna i po czym można ją poznać?
Jest taka kolorowa.
Porosną krzaki.
E, zielona w liście i kwiaty.
I, tu, i ten w,
Owady. Owady. W zwierzęta.
w lasy.
Trawę. W, gorą- w ptaki.
Dlaczego to właśnie na wiosnę tak bardzo dzieci czekają? Wolicie, jak jest wiosna, czy jak jest zima?
Wiosna.
A czemu wiosna jest fajniejsza niż zima?
Bo jest cieplej.
No bo jest cieplej.
A słuchajcie, a nie będziecie tęsknić trochę za zimą?
Nie. Nie.
A czemu ta wiosna jest fajniejsza od zimy?
No bo można tyle rzeczy fajnych robić.
A na przykład co można robić na wiosnę?
Się bawić. Bawić się. Chowanego. I w piłkę jeszcze. Można grać w piłkę, grać w chowanego. No bo można robić, robić bardzo dużo rzeczy niż w zimie. Jak pada deszcz, to potem jest kolorowa tęcza. Jest fajna, bo można wychodzić na dwór, się bawić i kąpać się w jeziorzu.
Po prostu kiedy jest wiosna, to ludzie są szczęśliwi.
Bardziej się cieszą niż w zimę.
Bardzo się cieszą.
Bo jest cieplej i dni się wydłużają i można robić więcej rzeczy niż w zimę.
No właśnie.
Chociaż z drugiej strony ta zima nie jest wcale taka zła. A będziecie tęsknić troszkę za zimą?
Ja będę tęsknić, bo jest fajnie, kiedy ja jestem na łyżwach.
A będziecie tęsknić trochę za zimą, czy nie?
Ja trochę tak.
Ja też.
Bo można w nią też robić fajne rzeczy.
Bo Mikołaj jest tam.
E, można zjeżdżać na sankach, można na łyżwach, można na nartach. Można budować iglo, bałwana.
Co się chce, można robić w zimę. Dużo rzeczy, tylko że dni są krótsze.
Jednak po długich zimowych szaleństwach wszyscy czekamy już na wiosenne słońce. Co więc zrobić, by wiosna zagościła u nas na dobre?
Trzeba ogarnąć śnieg.
Zaśpiewać piosenkę wiosny.
A w piosenkach na cześć wiosny przedszkolacy są przecież ekspertami.
Ćwierkają o tym ptaki i mówi o tym miś. Nadchodzi do nas wiosna i będzie tutaj dziś. Nadchodzi do nas wiosna i będzie tutaj dziś. Cieszymy się, cieszymy, bo dość już mamy zimy. Nadchodzi do nas wiosna i będzie tutaj dziś. Obudził się motylek i mała polna mysz. Nadchodzi do nas wiosna i będzie tutaj dziś.
Wiosnę witano także tańcem. Niektóre układy taneczne były odzwierciedleniem budzącej się na wiosnę przyrody. I co te zwierzęta robią, jak się obudzą? Na przykład ptaki, jak do nas przylatują, to co robią?
Gniazda robią.
Jak jest wiosna, to pojawiają się owady. To jakie znacie owady, które się pojawiają na wiosnę?
Motylki, biedronki.
Nie zapomniano także o pracowitych pszczołach.
Gdyby jednak tańce i śpiew wiosny nie przekonały, a zima wciąż nie chciałaby odejść, należy uciec się do starych, sprawdzonych sposobów.
E, można e, wysłać.
Spalić marzannę.
A, albo wrzucić ją do morza, ale najlepiej tak nie robić, bo wtedy można nie, e, za, nie zaczyścić tego po, powietrze i rośliny.
Marzannę można palić albo poczekać na następną zimę.
Spalić marzannę albo gdzieś ją schować.
By nie zanieczyszczać środowiska, wszystkie przedszkolne marzanny schowano do piwnicy, gdzie będą czekały na następną zimę. Powiedzieć, z czego się robi tą marzannę i jak ta marzanna wygląda?
E, marzanna na, zawsze musi być zielona.
Na przykład jest zrobiona z papieru, z bibuły, pomalowana.
E, jest tęczowa, kolorowa, e, dużo kwiatów ma.
Ustawiamy się koło swojej grupy z marzanną. Piękne marzanny. Kiedy marzanny zostały już schowane, by przypieczętować nadejście wiosny, zatańczono z tradycyjnymi gajkami.
Zielony, pięknie przystrojony, czerwone wstążeczki, zielone listeczki, a ten gaik z lasu dziwują się wszyscy ludzie, idzie po nich po wolności, przypatrują mu się goście. Zatrzymujemy się, gaiczek zielony, pięknie przystrojony, czerwone wstążeczki, Zielone listeczki. Idzie po lipowym moście, przypatrują mu się goście. Zaiczek zielony, pięknie przystrojony.
Po takim przywitaniu jesteśmy pewni, że dzięki naszym przedszkolakom już lada dzień na dobre zagości u nas wiosna. Korzystając z wizyty u najmłodszych mieszkańców naszego miasta, postanowiliśmy zapytać także o nadchodzące święta Wielkanocy. Wielkanoc będzie, to powiedzcie mi, co można robić w Wielkanoc na przykład? Coś robić?
Malować jajka.
A jak się te jajka malują?
Flamastrem, farbą.
E, czasami e, się od razu tak farbuje w takiej farbie do jajek i potem się nakleje naklejki na jajka.
Malujemy jajeczka.
Jajka.
I jakie malujecie? Co, co robicie? Macie jakieś farbki czy flamastry? Jak to wygląda?
Mama chyba kupi, a moja mama chyba kupi te farbki.
Flamastry.
A ja mam do jajek takie farbki,
A po co maluje się jajka?
żeby, by, żeby ładnie wyglądały.
Dla najmłodszych wielkanocny zając to bardzo istotna postać. Wiecie, jak ten zajączek wygląda? Możecie mi o nim trochę opowiedzieć, jak on wygląda?
Ma uszy, brzuch, nosek, łapki, nóżki.
Taki zając zwykły, z koszyczkiem.
E, z koszyczkiem wielkanocnym w pisanki żółte, fioletowe, różowe, niebieskie, zielone.
Różne flaczki.
A gdzie tego zająca można spotkać, słuchajcie?
W lesie.
I on tam mieszka sobie w lesie?
E, tak.
No, tylko w tym, że tam musi skakać daleko do innych krajów.
No.
Nie tylko w Polsce tu sobie siedzi.
I zającek chowa prezenty. A ja zawsze e, nikt mi nie kupuje Macrosat, a ja myślę, że króliczek mi kupi tak Macrosat.
Mamy nadzieję, że zajączek będzie pamiętał o wszystkich dzieciach, a Państwu życzymy spokojnych, radosnych świąt wielkanocnych spędzonych w rodzinnej atmosferze. I oczywiście mokrego śmigusa dyngusa. W tym programie to wszystko, na następne zapraszamy za tydzień.